Siemanko, witam Was na kanale Artur Wilanowski, ze mną Krzysztof, Żołnierz Ryta, siemano, piąteczka.
Cześć, hej, hej.
Na samym starcie w sumie chciałbym Cię zapytać, jak w ogóle też doszło do Twojej współpracy z Jackiem Murańskim, bo można powiedzieć, że w środowisku gdańskim było jakiś czas temu głośno, że nie będzie miał z kim trenować, no i nagle jesteś Ty i jesteś trenerem Jacy.
No jestem, no tak, no, no mój przyjaciel był wcześniej jego trenerem. E, przez chwilę też trenowałem Mateusza, byłem jego ostatnim trenerem, no i tak jakoś już pewnie Jacek też z sentymentu troszeczkę do, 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 po tragedii, no zaczęliśmy współpracę razem i, i tak już jest, a odnośnie tego, to są to nie moje sprawy, nie? Ja nie należę do żadnych y, grup, żadnych ten, y, grup w sensie na przykład, nie wiem, kibicowskich, nie wiem, nie mam jakichś powiązań z... To są też moi znajomi, nie? Moi koledzy, więc, więc tam jego byli trenerzy, ale mnie to nie dotyczy, wiesz, no ja nie wiem, co ja mam z tym wspólnego, o tak bym powiedział, nie? Ja nie szukam z nimi konfliktu ani nic, oni też ze mną nie, no to normalnie rozmawiamy dalej, oni to rozumieją. Jacek jest dla mnie, dla mnie, ja nie wnikam w kogoś innego, wiesz, jeżeli ktoś jest dla mnie w porządku, to i mnie to nie obchodzi, dla kogo in, on innego był nie w porządku, nie? Gdyby to był mój na przykład przyjaciel jakiś bliski, tak? I, i by była jak, jakiś, jakaś lipa, za przeproszeniem, no to, to bym na to spojrzał, <laughs> oczywiście, że tak, nie? Bym brał to pod uwagę, ale no tak, wiesz, no masz dużo kolegów, nie? To jest też moja praca jako trener. Ja sobie to tłumaczę tak, jeżeli przyjdzie, nie wiem, jesteś masażystą, przyszedłby do ciebie ktoś, kto jakiś inni, inni ludzie z miasta nie lubią, to nie oznacza, że go nie obsłużysz. Tak w cudzysłowie troszeczkę, ale tak, tak, tak do tego podszedłem. To nie jest jakby moja sprawa, co oni tam mają między sobą i naprawdę nie interesuje mnie to, że, znaczy nie interesuje mnie to, no to nie jest przeciwwskazanie, że, że, że ja nie mogę go trenować, nie? Na pewno nie dla mnie i e, ja ich tam, ja ich lubię, tak? No, no co, nie, nie mogę powiedzieć, że ich nie lubię, ich lubię, to z kim oni tam mają jakiś konflikt, ale no nikt nie może mi zabronić osobiście, bo to, to ja mam, to czy on ma zakaz trenowania w Gdańsku, czy ja mam zakaz trenowania jego, nie? To jest troszeczkę różnica, więc ja się w to nie mieszam, to nie moja sprawa, ja wykonuję swoją robotę, dla mnie jest Jacek no, naprawdę bardzo w porządku, nie mogę na niego złego słowa powiedzieć, Ze, dla mnie, mówię, jest wszystko super, nie? Więc ja tam żadnego złego słowa na niego nie powiem.
Jakbyś ogólnie powiedział o formie właśnie Jacka? Ostatnio też oglądałem to, co on udostępnił, czyli właśnie te jego szybkie ciosy. Sam też dodałeś komentarz speed. E, więc no ogólnie z mojego punktu widzenia wydaje mi się, że jak na ten wiek to naprawdę no, jest to coś, tak?
Jak na ten wiek to jest sztos, no weź zobacz pięćdziesięcioparolatka jakoś w takiej formie, no jest jeden na, nie wiem, no, chyba tysiąc, więc no No jest naprawdę super, jeżeli chodzi o jego formę, wiesz, sparujemy razem, wiadomo, że no nie sparujemy na sto procent, tak? No czasem tam go mocniej uderzę, no on, on też bije, wiadomo, no. Uważam, że dużo osób po prostu nie docenia, tam było też dużo kontuzji i tak dalej, wiadomo, to nie jest zawodnik, nie wiem, sportu walki, więc też nie, nie porównujmy go do jakichś zawodowców czy coś, to jest e, pięćdziesięcioparoletni, tak, zawodnik e, freak fightów i tak naprawdę większość takich nawet, nawet młodych, jak weźmiesz tu z sali jakiś, nie wiem, chłopak, nawet nie młodych, po prostu zwykłych chłopaków, moim zdaniem na sparingu sobie z nimi poradził, luźno. Więc, a do tego ma charakter, który, który pozwala mu na to, więc nie uważam, że tam on odstaje, że tak powiem, czymś od, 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 od innych, nie? A formę ma na te lata to już w ogóle super lepiej niż nie jeden młody.
A czy po tej tragedii, powiedzmy, która się stała, jeszcze widać jakiś ślad u Jacka, czy widać, że po prostu dla niego to jest jakiś motywator, który go napędza do tego, żeby dalej właśnie trenować i być w tym środowisku?
To jest ciężki temat, wiesz co, ja bym tego w ogóle nie poruszał, ale, ale czy nie poruszał, w tym sensie, że nie ciągnę już tego, ja bym to zostawił, tak? Po prostu jeżeli chodzi o motywację, na pewno to nie jest jakieś, czy jest może motywacja, ale nie wiem, nie wiem pod jakim względem w sumie, to już nie moja sprawa, ale uważam, że dobrze, że coś robi, bo inni by chyba myśleli, że on powinien, nie wiem, zamknąć się w domu i chlać, nie wiem, i wtedy by było dla nich w porządku, że on się nie odzywa. A moim zdaniem właśnie dobrze, że coś robi, bo to pozwala mu zapomnieć o, o tym, co się stało. I nie wiem, oni mówią, że on na tym zarabia, że, mm, że wykorzystuje to, no ale no, no, może on o tym wtedy zapomina, no nie wiem, jaki... nie można oceniać człowieka po takiej tragedii, co on robi, bo nigdy nie wiadomo, co, co my byśmy zrobili po takiej tragedii. Jeżeli ktoś ma dziecko, to na pewno jest w stanie zrozumieć yy, chociaż w jednym procencie, co, co on może czuć yy, i, i jego rodzina, tak? Yy, I nikt nie może, w... nikt, dosłownie nikt nie może oceniać takiej osoby, co, co by w takim miejscu zrobił, co on robi źle, co on robi dobrze. Tak naprawdę gówno ich to powinno interesować i nie wypowiadać się na ten temat, bo to, to nie jest ich sprawa i ja sobie nie wyobrażam po tej tragedii, co nie wiem nawet, co ja bym, co ja bym mógł robić, tak? I uważam, że to, co on robi, to jest jego sprawa i uważam, że dobrze robi, że, że się rusza i że, że, że może o tym, wtedy on o tym zapomina i to jest właśnie dla niego jakieś, jakaś odskocznia i, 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 i dobrze, że tak jest.
To właśnie biorąc pod uwagę przygotowania obecne pod walkę i pod starego Wiewióra, czy wy wiecie cokolwiek na temat taty Wiewióra? <laughs>
Wiesz co, wydaje mi się, że troszkę kłamie, może nie chcę powiedzieć kłamie, ale na pewno nie, nie mówi całej prawdy, bo niemożliwe, że wziął walkę nigdy nie trenując. No weź, tam jeszcze syn, on kiedyś nawet, nie wiem, może się mylę, ale nie wiem, czy nie mówił jego, jego młody, jego syn, że, że on trenował z nim kiedyś. Tam jakieś, może coś tam, za, coś tam, nie wiem, może się mylę, nie wiem, może, może źle usłyszałem, nieważne. Chodzi o to, że na pewno coś trenował, to jest na pewno dziewięćdziesiąt procent moim zdaniem, że coś trenował i na pewno było to też, jeżeli chodzi w tych dziewięćdziesięciu procentach zawiera się parter. Może stójka nie, nie? Ale no parter, no wątpię, że jeżeli syn jego tam, jeżeli mi się obiło to uszy, że on trenował z synem czy coś, no to na pewno coś umie. No nie wiem, no wziąłbyś walkę tak o, o i z...
No myślę, że ciężko by było.
No myślę, że, że coś trenował i tam po prostu nie, nie mówi wszystkiego. <laughs> Na pewno coś tam, coś tam kiedyś liznął.
A jakieś przecieki w formie zdjęć, wideo, cokolwiek, jak się porusza? Macie?
No właśnie, kurde, nie ma. Nie? Nigdzie właśnie, jak wchodzę na Instagrama, czy gdzieś nawet na jakichś jego tam innych trenerów, no, no nie ma, nic, nic właśnie i to ukrywa, moim zdaniem ukrywa dlatego, że, że coś umie, nie? Bo po co by miał ukrywać, co jest, co nie umie, nie? Przecież na bank zobaczycie, że wejdzie na media treningu, pewnie też nic nie pokaże, tylko jakąś tam scenkę rozegra, że, że ten, że, że nic nie umie, a moim zdaniem coś umie, nie? Ale będzie tam, mi się wydaje, za duża różnica wagi, żeby, żeby sobie z tym poradził. Nawet jeżeli coś umie, to jest K jeden e, i Jacek no jednak no jest postawnym mężczyzną, więc e, powinien go zgnieść nawet fizycznie. Jeżeli będzie miał na przykład gorszą technikę czy coś, no ale trzeba <laughs> przyznać, że tę twardą głowę ma e, i a Tata Wiewióra jest taki troszeczkę mm, e, taki szczuplejszy, nie? Z tego, z tego co widzę tak no, na mediach, bo też go na żywo nie widziałem nigdy, ale wydaje mi się, że jest taki szczuplejszy i takiej mniejszej, drobnej, wątłej budowy, e, więc wydaje mi się, że Jacek go zgniecie siłą fizyczną i, i też taki, tak wydaje mi się, że skończy ta walka się szybko dość.
Drobnej kości. A jak się ty w ogóle odnajdujesz na tych konferencjach, które wiadomo jak to jest na Fejmie, Cloucie, Prime. Yy, powiedz, jak, jak ta formuła, która się tam odbywa, czyli taki no wyzwiska, nie wyzwiska, popychania. Jak ty na to patrzysz, będąc no, z jakiegoś tak powiedzmy bardziej sportowego środowiska?
Zawsze tak było, no nie wiem, jak, tylko wiadomo, tutaj to jest niepoparte troszeczkę sportową, choć już teraz jest lepiej, tak, ale no nie jest to poparte umiejętnościami sportowymi, bo no w U F C też się wyzywają, e, tylko tam no jednak, no, no nie wiem, spójrz na Conora, na innych tam, no oni przecież jadą ze sobą równo, tak, nie wiem, czy nawet nie gorzej, nie? <laughs> Więc bo oni tam, no nie wiem, no na przykład Conor przecież mówił, nie, że tam z żoną coś tam pisze, no było, nie, your wife is my D M, in my D M, nie, więc wiesz, no, że tam pisze z nimi i tak dalej, więc no nie jest lepiej, nie? Tylko tam jest to poparte umiejętnościami sportowymi, no ale to nakręca sprzedaż, więc wydaje mi się, że nie można mieć o to pretensji. Oczywiście są granice. <laughs> Wiemy, że, że muszą być granice, ale no nie wiem, no ja to widzę na co dzień nawet w polityce, że i tam to, to jest jak, jak oglądasz jakąś <laughs> konferencję, że oni siedzą naprzeciwko siebie, to jest jak we frikach, że oni siebie wyzywają, wykładają jakieś brudy, że to jest to samo, tylko to jest telewizja, to jest internet, więc wydaje mi się, że tak musi być i to nakręca sprzedaż i ja wolę obejrzeć, tak samo ja i ty, tak samo i nikt nie powie, że nie, że jest walka dwóch zawodników i jeden do drugiego powie, nie wiem, zgniotę cię w pierwszej rundzie na przykład, a jest walka, gdzie oni do siebie, no będę walczył, trenuję, tak, mm, dobra walka będzie.
No nie wzbudza to w ogóle zainteresowania.
No nie wzbudza to zainteresowania, a to wzbudza i, i tak no niestety będzie, musi być, no nie wiem, no Taki jest marketing, niestety.
A jaki jest twój stosunek właśnie do popychania, powiedzmy, twojego zawodnika, e, między innymi osoba Zadory, więc e, nie wiem, jak się do tego odnosisz, że po, czy popychanie starszych <laughs> osób, tak to nazwijmy, ale jednak e, będące w tym środowisku jest na miejscu, czy nie do końca?
A jak myślisz, no, no, no to, to trzeba mieć, wiesz, no, po to masz mózg, żeby tego nie robić, nie? I no uważam, że to jest popychanie się samo to w sobie to luz między zawodnikami, no ale no jednak, no, jak widziałem to na konferencji, to no, naprawdę nigdy, nawet jak byłem z bombą czy coś, no nie ruszyło mnie to nigdy, bo wiedziałem, że to jest element show, ale tutaj on nie miał z nim walki, po prostu chciał zabłysnąć, e, wykorzystać tą jego, nie wiem, pozycję marketingową lub coś, coś w tym stylu. E, I chciał, chciał no, zabłysnąć, a wyszedł na głupka, nie? No bo sorry, no zawodnik, mistrz Fenu, nie wiem, jakichś tam innych y, organizacji, e, dużo walk stoczył za granicą i w Polsce i on atakuje pięćdziesiąt parę razy pana. No debil, no, no, no sorry, ale no nie chcę używać słów i nie będę, ale no nie będę przeklinał i jak powiedziałem, że nie będę, to nie będę, a nie jak ten głupek, e, więc no, no sama ksywa, <laughs> japoński dzban, mówi o tym, że nie jest to inteligentny człowiek e, i nie waży nad swoimi, wiesz, zachowaniami, nad e, tym, co robi. On po prostu ma impuls i to jest u, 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 wiesz, i to jest impuls, który reaguje i tak zareagował właśnie w momencie, kiedy Jacek do niego coś mówił e, i on jedynym jego argumentem było to, że go odepchnie. No brawo, nie? Mega. Geniusz.
To poruszając już Zadorę, jak też byś ocenił jego ostatnią walkę z Alanem, czyli z jego byłym podopiecznym?
Mi się wydaje, że olał po prostu Alana, nie? Że, że, że tam nie wiem, chyba że jak byli wcześniej, nie wiem, razem, bo tam tak to wynika z ich rozmów wszystkich, to po prostu się dogadali, nie wiem. Trzeba sprawdzić jakieś tam kursy, znaczy kursy, jakieś te bukmacherskie zakłady, jak, jak to poszło. Może, a wydaje mi się, że też to chodzi o operację kręgosłupa, że on zlał Alana, bo z nim trenował i pewnie na sparingach go lał, w cudzysłowie go lał, może nawet nie w cudzysłowie, po prostu go lał. E, więc pamiętał to, że go trenował i na treningach go bił i tak dalej i pewnie olał te przygotowania, uznał, że wejdzie i go zbije. E, no, a zapomniał, że, że Alan coś tam umie w parterze. E, znaczy nie wiem, czy zapomniał, w parterze może coś kiedyś było, ale nie na walce, więc y, mm, no i też tak kręgosłup, tak? Mi się wydaje, że trochę to jest strach, bo ja nie widziałem, że on go tam jakoś mocno dusił. Mi się wydaje, że to było coś w stylu, że e, miał tę operację na kręgosłup, o czym sam wspominał, i on go troszkę tam poczuł, może jakiś, nie wiem, w kręgach coś i po prostu ze strachu odklepał. Tak mi się wydaje, że, że tak było, tak szczerze mówiąc. E, I no i tak to wyglądało, nie? W sumie <laughs> pierwsza, to była pierwsza runda, już nie pamiętam. Czy druga?
Chyba pierwsza, chyba pierwsza. Ja to oglądałem z TikToka, więc...
No ja, ja to oglądałem, ale tak też, kurczę, nie pamiętam już dobrze, ale chyba to była pierwsza runda, odklepał, no.
No zdziwiło mnie to na pewno.
No mnie też, no tam duszy wojownika nie było.
Tak, a biorąc pod uwagę powiedzmy te friki i to, że jesteś trenerem Jacy i wydaje mi się, że jednak no też w jakimś stopniu rosłeś marketingowo, pomijając też wcześniejszy przypadek też z bombą i twoje występy na Gromdzie, ale czy ty byś chciał kiedykolwiek zawalczyć w ogóle w tego typu organizacjach typu Fame, Prime czy Clout?
<laughs> Wiesz co, Pff, nie wiem. Pff, no tak, nie? Myślę, że tak, że nie będę hi- hipokrytą, bo uważam, że ja kiedyś powiedziałem, żeby nikt tego nie wytknął. Powiedziałem w, na Gromdzie, chyba w jakiś tam dzień ze mną był taki na Gromdzie i powiem, gdybym miał wybór i miał taką moc, że ktoś mnie się przed tym powstaniem tego zapytał, czy ja e, bym chciał, żeby to było, czy nie, to powiedziałem, że nie. No ale to jest, to, to jest odpowiedź inna niż, że nigdy tam nie zawalczę. Po prostu powiedziałem, że nie, że jeżeli miał wybór, żeby to powstało, czy nie, no to no powiedziałem nie, no bo taka była moja odpowiedź, ale nie, jeżeli chodzi o to, jak już to jest, tak, no bo to sam tam też powiedziałem, że, że to nakręca, jest marketing, jeżeli chcą, to to będą oglądać, no i spoko. E, ale ja walczę też dla, dlaczego? No, no zarabiam też na tym, nie? No więc to buduje też moją pozycję jakby jako trener, też w marketingu i tak dalej. E, rosnę na tym, więc jeżeli ktoś mi, no nie wiem, masz przykładowo z zarobienia dziesięć koła, masz pięćdziesiąt.
No jest różnica jakaś, umówmy się.
Ja taki przykład to oczywiście teraz podałem, nie? No to, to wiadomo, że wybierzesz to pięćdziesiąt. Nie widzę w tym problemu. Oczywiście ja mam granice, nie będę przekraczał jakichś granic, nie wiem, nie będę tykał rodziny, nie będę w matek, ojców, dzieci, nigdy w życiu te, tego nie, nie? Dziewczyny, narzeczonej, żony, nigdy tego nie tknę, nie? Mogę mieć z kimś konflikt, ale nigdy nie tknę innej osoby, która do tego dotyczy. E, chyba, nie wiem, jak ktoś by ruszył moją, to bym po prostu już zareagował zupełnie inaczej. To, to już był impuls, nie? Jeżeli ktoś by, ktoś by powiedział coś na, na moją rodzinę albo ten, bo mnie możesz wyzywać, nie? Mnie możesz jechać, ja ci odpowiem tym samym. E, ale, ale no nie tykamy osób, które są blisko nas, które, wiesz, no, to jest inna sprawa, zupełnie inna sprawa. No jeżeli mnie może, może ktoś cisnąć, tam mogą mnie teraz tam, nie wiem, obrażać, nie rusza mnie, to jestem ja, nie? Ja sobie z tym poradzę, ale nikt nie może bliskie mi osoby obrażać. Eee, zupełnie inaczej bym wtedy zareagował, ale no miejmy nadzieję, że do tego nie dojdzie.
A biorąc pod uwagę właśnie walki na Gromdzie, to jest coś na rzeczy? Być może niedługo cię zobaczymy w jakiejś walce na gołe pięści, czy na tą chwilę robisz sobie od tego przerwę?
Przerwę, nie wiem, ostatnią walkę miałem w marcu, więc tak w marcu, w marcu, tak, z Niemcem.
No tak, niedawno.
No akurat tam się szybko dało wygrać, więc tam łatwa walka, może i łatwa walka, ale ciężko trenowałeś przez, przez dwa miesiące na przykład. Myślę, że na Gromdzie, a pewnie tak, nie? No bo czemu nie? Stamtąd, stamtąd zacząłem tak naprawdę być, być, być wyżej, że tak powiem, wy, wyniosło mnie to troszeczkę i zawsze tam będę miał jakiś sentyment do tego. Troszkę już ręce mnie bolą, nie? Trochę już tam odczuwam te, te uderzenia na głowę, no bo już ten kciuk, już to wszystko, no choćbym, nie wiem, próbował to leczyć, to i tak tam, jak źle uderzę, to, to i tak to czuję, więc No właśnie o to chodzi, nie? Jeżeli mam zarobić dycha pięćdziesiąt i zawalczyć, przykład, ja nie mówię, że tam tyle zarabiamy, czy, czy mniej, czy więcej, ale chodzi o przykład. Jeżeli zarobię więcej tam, no to pewnie pójdę tam, nie? Jeżeli ktoś mi w ogóle coś takiego zaproponuje, bo mówię, na si- ja na siłę niczego nie, nie wywołuję. Po prostu ten typ mnie, ja było Q and A, na, po prostu na Instagramie zadałem i ktoś zadał, czy z kim byś zawalczył we frikach. Powiedziałem po prostu, że to już poszło samo z siebie jakoś tak, e, że ktoś to udostępnił, nawet nie wiem, czy nie, czy nie Jacek, e, że, że, że po prostu z Zadorą. Ale ze, i napisałem tam, ze względu na to, że zachował się jak debil, że popchnął, popchnął moje, tego zawod-, mojego zawodnika, e, i, i po prostu ze względu na to, to tak odpowiedziałem, że z nim, z nim bym zawalczył, nie? I to było tyle, a to już poszło, nie? Więc <laughs> później się jakoś już zaczęło.
Dobra, czyli w każdym razie no, na, na Gromdzie jest szansa, że też cię zobaczymy, ale tak naprawdę no, ze względu na twoje już ręce może być to bardziej okraszone finansami. Tak to można rozumieć? <laughs>
No ale wiesz, no bo friki też wiążą się z tym, że
No obrażenia chyba są tam mniejsze, można tak przyjąć.
wiesz, też można tak powiedzieć, zależy z kim będziesz się bił, nie?
No i w jakiej formule, no bo teraz też coraz częściej są poruszane, że może na gołe ręce właśnie e, jakieś walki.
A w jakiej formule? Spoko, nie? No ale mówię, no wolę zarobić więcej, jak już mam się bić na tego no to wolę zarobić więcej. Ale no też nie powiem, ile zarabiam na Gromdzie, no to też nie jest, wiesz, to tak każdy gada, że zarabia dwa tysiące, no, no może na, czy tam trzy, czy pięć, no nieważne. No może na tyle zasługiwałeś, tak? Ale no ja też nie będę tam chwalił, że zarabiam nie wiadomo ile na Gromdzie, no bo to nie są też jakieś mega kokosy, ale no wiadomo, że każdy chce tam więcej zarobić, bo jednak to jest ryzykowne i powinni troszkę więcej, mi się wydaje, płacić. Ale nie mówię, że to jest jakoś mega mało, wiesz, jeżeli przyszedłeś tam tylko, żeby sobie zdjęcie na Instagrama i wstawić na Facebooka czy gdzieś tam indziej, a przyszedłeś tylko, do, z, przeboksowałeś jedną rundę, padłeś albo udawałeś kontuzję, albo jakieś inne, wiesz, żeby, że o, wiesz, na osiedlu zabłysnąć, że byłeś w Gromdzie i teraz przez trzy lata będziesz wstawiał to samo zdjęcie na, na portale, że, że byłeś tam, że wiesz, że nie wiadomo, wiesz, że byłeś kozakiem, a no... No wiesz, no to się nie dziwi, że później tacy dosta-, to trzeba też, nie, po co masz na starcie płacić takiej osobie, nie wiem, dwadzieścia tysięcy za walkę, jeżeli nie wiadomo, co on pokaże, nie? A później wychodzą, widziałeś, no, no padają po pierwszym strzale, albo udają kontuzję, albo już chodzi, taki, wiesz, udaje groźnego, a w ringu jest parówą. Więc no, no, no o to chodzi właśnie, no to trzeba rozgraniczyć. No. Oczywiście mogły być większe pieniądze, chciałbym tego, no ale to też trzeba patrzeć dla kogo, nie?
Właśnie jakbyś ocenił rozwój Gromdy na przestrzeni tych paru lat? Czy na samym początku byli właśnie lepsi zawodnicy i teraz wychodzą ci prawdziwi, którzy są najlepsi? Czy jest jeszcze jakaś szansa, że właśnie z tych nowych nabytków jest ktoś tak perspektywiczny, że zagrozi Don Diego czy Balboa? Balbo... Bal... Bartkowi Domalikowi. O, lepiej, lepiej.
<laughs> Myślę, że na pewno ktoś im w końcu zagrozi, tak? No, każdy z nas może im zagrozić, no bo to chodzi o to, że no to jest walka na gołe pięści, wiesz, jak się dobrze przygotujesz, tam nie ma czegoś takiego, że to jest, wiesz, no jest mistrzem i to trzeba mu oddać i tak będzie pewnie przez jeszcze jakiś czas. Ale wiesz, na przykład walka z Parobcem, nie wiadomo, co to pokaże, wiesz, pamiętasz walkę z Maximusem? Diego tam miał bardzo ciężko, bardzo, naprawdę, no wygrał, wygrał i tyle, koniec tematu, ale no miał ciężko. Parobiec jest mańkutem, jest niewygodny, nie? Jest taki, kondycję ma.
Jak wino.
<laughs> Dokładnie, przystojniejszy jest jak coraz bardziej z wiekiem i, i jest lepszy z wiekiem, więc uważam, że no będzie miał mega ciężko, nie? Jest mańkut, jest niewygodny, jest taki, kurczę, no wiesz, kondycję ma, on ma, ma wszystko, nie? Na ten moment, więc a Diego też ma kondycję, ma wytrzymałą głowę, no, ma psychikę do walki. Ta walka będzie, nie, nie będzie, mi się wydaje, że ona nie będzie jakoś porywająca, będzie ciekawa, ale nie będzie jakoś takie wow, jak było z Domalikiem, nie?
Wydaje mi się, że też może być bardzo długa.
No nie wiadomo, nie? Ale może tak być, nie? Ale na przykład, wiesz, walka z Balboą, no przecież to był sztos, nie? Ja tam byłem na żywo, to ta atmosfera to było, o Jezus Maria, ten raz padał, ten raz padał, no pff, to było, była mega walka i mega atmosfera i, i, a tutaj mi się wydaje, czegoś takiego nie będzie, nie będzie tyle emocji, ile w walce z Domalikiem, no było to takie, wiesz, champ versus champ i to, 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 to były takie nie dość, że emocje do tego dochodziły, to był sztos. A tutaj tak, kurczę, wiesz, nie będzie tyle emocji, bo też, też, też tak, no moim zdaniem nie będzie tyle napięcia, bo było jeszcze tam, oni kiedyś walczyli w kickboxingu, to było wszystko takie jeszcze niewyjaśnione, nie? A teraz już jest i a tak naprawdę nie wiadomo, co było w drugiej walce, wiesz, no wygrał lepszy, wygrał, wygrał Diego, wiesz, za, za miesiąc wygrać Balboa, nie, nie wiadomo tego, obaj są kozakami i, i ten jest teraz mistrzem, e, takim całkowitym, nie, bo tam wcześniej Balboa był mistrzem, ale chyba jakiś inter, coś tam, kontynentalny pas, tak. Coś, tak, międzynarodowy, o, a Diego jest takim pełnoprawnym mistrzem i nie wiadomo, jak się potoczy ta walka z Balboą, nie? Nie mogę powiedzieć, że życzę mu wygranej, czy tam Balbo, czy, czy życzę wygranej e, Parobcowi, no bo obaj są w, w porządku, nie? Więc to wiesz, jak się znamy, no to też tak nie będę, o, wygra ten, albo życzę temu, nie, niech wygra lepszy, tak samo jak wygrał z Domalikiem, wygrał w tym dzień, był lepszy i super, nie?
A jak oceniasz zawodników, którzy przyjeżdżają z zagranicy do Polski i często się okazuje, że w sumie Polacy z nimi wygrywają?
No. I to, I to łatwo z nim wygrywają, nie? To nie jest tak, że tam się... Wiadomo, jeden na tam pięciu wygrywa, z tego co pamiętam, no ale reszta to było, wygrywaliśmy z nimi chyba, nie wiem, każdy z nimi wygrywał pierwsza, druga, trzecia runda. Tam nie było chyba walki z, z, z kimś z zagranicy, żeby to trwało więcej niż... Nie pamiętam przynajmniej, żeby to trwało, nie wiem, pięć rund, nie? Przynajmniej tak, to było szybkie wyjaśnienie tych ludzi, wiesz, tam po, tak jak przyjechało tam paru Anglików.
Raz jedynie ten Niemiec wygrał, nie? Eee, tak, turniej, turniej.
Turniej. Tak, no a teraz chyba z kim on walczy teraz?
Teraz nie pamiętam, ale przegrał.
Przegrał i to tak, no, o, no tak mocno przegrał, nie? I wydaje mi się, że, że tam z zagranicy no, musieliby naprawdę kogoś sprowadzić.
Ze Scarface'em.
O, no tam go zbił jak, jak, jak ten, nie? Jak, no solidnie, no Scarface to jest też, nie? Elita, tak samo tam. Dużo osób, nie wiem, nie wspomina o tym Wierniszczyn. Tam jest taki jeden kot, kurczę, on się nazywa Gorilla chyba.
Tak, tak.
I mało, i dużo osób o nim, kurczę, tak nie mówi, a on przecież właśnie wygrał ze Scarface'em, nie? On wygrał teraz z Capo, z Capo wygrał.
To chyba w pierwszej walce, jak walczyli razem Scarface Gorilla.
On jest moim zdaniem mega, mega za... Tak, chyba tak. I tak, no albo w drugiej, czy nieważne, ale, ale no wygrał ze Scarface'em, a Scarface z Kotem, z Kozakiem, tak samo wygrał z Capo, który też jest mega dobry. Eee, więc no, on moim zdaniem jeszcze go ludzie tak nie wiem, jakby on teraz nie walczył, coś może nie chciał, nie wiem, ale moim zdaniem to jest jeden z takich z faworytów, takich tej, no jest taki dziki, jest, wiesz, jest zbity, to, no jest, jest sztos, więc wydaje mi się, że to jest jeden, jeden z faworytów do jakiejś, do, do, jakby jeszcze stoczył jedną do walki, on moim zdaniem mógł walczyć luźną pasję, ja nie wiem, czy tam nie było <laughs> mega problemu, naprawdę, ja uważam, że to jest jeden z lepszych gości w Gromdzie i tak o nim się nie mówi, ale no, bo ja go nawet nie znam, nie? On mnie też pewnie nie zna, bo nie widzieliśmy się, ale tak oglądając walki, moim zdaniem on jest lepszy z gości tam. Więc czekam na jego walki, mam nadzieję, że niedługo znowu zawalczy.
Dobra, to pytanie na sam koniec. Wywoła-, wywołałeś też e, Kapo, ksywę. Powiedz, czy dojdzie do waszej walki kolejnej, czy nie?
Nie wiem, jak przytyję, to dojdzie. Nie wiem, nie mam jakiegoś parcia na to, nie? W sumie szczerze mówiąc. Co by to dało w sumie teraz, po takim czasie, nie?
No, po takim czasie chyba zbyt wiele nie dałoby.
Ja nie mam jakiegoś wybu... Ja nie mam jakiegoś, nie wiem, wybujałego ego, że ja, o Jezus, muszę go teraz zbić, nie? Wiadomo, fajnie, podbudowałoby mnie to troszeczkę, ale nie mam na tej zasadzie, że muszę z nim walczyć, muszę go zbić. No, wygrał wtedy ze mną. E, trzeba przypomnieć, że tą walkę wziąłem pięć dni wcześniej. Chciałem to przypomnieć, stałem z kanapy. <laughs> Wziąłem, stałem, wziąłem, wziąłem pączka, znaczy odłożyłem pączka, poszedłem, zrobiłem walkę z cieniem i to się, tak się skończyło moje przygotowania, nie?
Stałeś od jedzenia pączków.
Więc yy, no, tak to wyglądało, no niestety, ale ja jestem głupi na tej zasadzie, że zadzwoni do mnie, się walczysz i co ja powiem, nie? Znaczy teraz już się, kurczę, trochę nauczyłem, wiesz, że, że być, być taką osobą asertywną i wtedy jeszcze nie umiałem, nie potrafiłem tego, a teraz już umiem i pewnie drugi raz bym takiej głupoty nie zrobił, ale no wygrał wtedy, ja mu nic tam nie będę odejmował, był lepszy i tyle, nie? A nie mam jakiegoś parcia, że wiesz, muszę z nim jeszcze raz wyjść, wygrać. W sumie mam to w dupie, nie? Że czy, czy, czy z nim zawalczy, czy nie. Naprawdę, no bo nie budzi do mnie, do mnie jakichś negatywnych emocji, nie? Jeżeli by, wiesz, było do mnie jakieś mega negatywne emocje, no to bym chciał. A w sumie jestem, to jest okej, więc <laughs> nie, nie muszę z nim go pobić.
A musisz kogoś teraz w ogóle pobić, czy nie masz właśnie, nie darzysz do nikogo negatywnych emocji?
Zbić, pobić to też jest dziwne słowo. Pomijając Zadorę, ta? Nie chcę ciągnąć tematu, bo później powie, że wiesz, że jestem jakiś atencyjny, że coś, że on mi nie da walki. A kim on jest, żeby on nie da walki? To Wojtek Gola jest? To... Nie kumam tego w ogóle tam we Frika, to jest tak, o, ci nie, każdy każdemu mówi, że mu nie da walki, bo jeden jest mniejszy zasięgowo, drugi jest większy, a te friki, wiesz, teraz też się trochę zmienią pod tym, co się zdarzyło, więc yy, też będzie lekkie oczyszczenie i wydaje się, że też będzie na to miejsce, na takie bardziej sportowe pojedynki.
Lekkie oczyszczenie.
Tylko nie wiem, czy on, ta flaga Japonii nie przewyższy nad, nad, nad tym, na tej, no, na przykład, bo on mówi, że mi nie da walki, a ja nigdy nawet nie powiedziałem, że chcę z nim walki. Nie powiedziałem, że dawaj, walczymy z Zadorą. Nie było czegoś takiego. Ale jeżeli tak o tym mówimy, no to, to tak, no mógłbym, wiadomo, że tak i że też chciałbym, bo chciałem pokazać, że się tak nie robi mu. E, a no to wiesz, no z nim jest bardzo prosta rozmowa, bo on, on nie jest błyskotliwą osobą. Nie oszukujmy się, on ma impuls, on jest impulsywny strasznie, nie? On...
Chyba podobnie są do Alana ogólnie, nie? Razem
Oni są bardzo podobni.
na podobnych falach na, nadają.
No na, to na pewno, to na pewno, no bo posłuchaj tych rozmowy ich, nie? Tych wszystkie kłótni, że on go zostawił, że coś. No przecież ja do Alana istniałem akurat, nie? Tam bardziej się trochę podśmiechuję teraz, ale no to wyglądało, jak oni by byli razem i po prostu tam wszedł jakiś inny mężczyzna między nich i, i tyle, nie? No ja sobie teraz żartuję, ale naprawdę jak posłuchacie tych rozmów, nie? Tego wszystkiego, co było na face to face i tak dalej, to było...
Nie no, komentarze były, że jak oni nie, nie, nie będą razem, to tak, tak.
Nie będą razem, to nie wierzę w miłość. No i <laughs> nie wiadomo, co się stało teraz po walce. Pogodzili się. Nie wiem, nie wnikam. Ja nie mam nic przeciwko temu ogólnie, nie? Bo żeby nie było, że, że, że jestem homofobem czy coś, bo mam znajomych yy, homoseksualistów i dla mnie jest to okej. Ja nie mam z tym problemu, <laughs> naprawdę. No, ja, ja się z takimi ludźmi też koleguję, to są moi koledzy, znajomi i jest wszystko okej, tylko wiesz, po co to ukrywać?
Okej.
<laughs> No, no tak, no. Po co się wstydzić? Nie wstydźmy się tego. Jest normalne.
I tym miłym akcentem myślę, że możemy zakończyć ten wywiad, rozmowę. Także dzięki wielkie i żółwik, bo powiem ci, że e, trzymanie mikrofonu nie jest takie proste. <laughs>